Dzień dobry moi kochani, witam Was na moim kanale w filmiku, w którym mamy book haul. Book haul, w którym trochę mamy pozycji, jednej pozycji ze mną nie ma, ale jest w przesyłce, więc będzie już jutro, więc ją uwzględnię również tutaj w tym book haulu. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba i dajcie mi znać, czy coś z tego czytaliście, albo za co mam sięgnąć jako po pierwszą książkę. Dobra, najpierw zacznijmy od książek, które mam z Allegro, ponieważ ktoś mi przypomniał ostatnio o nich istnieniu. Zapomniałam kompletnie o tych książkach, kiedy się bardzo chciałam przeczytać. Mam tutaj na myśli Marę Dayer i Przemianę i Zemstę. Nie mam tajemnicy, bardzo ciężko ją dostać. Te obie książki były około za 6 zł. No przesyłka była dość droga, jak <laughs> to czasem na Allegro bywa. Ale ogólnie rzecz biorąc, książki są używane, ciężko dostać je nowe. Wiem, że były w Dedalusie, ale że ja jestem na kwarantannie, no to aktualnie pomyślałam, żeby kupić je w tej wersji. Przesyłka była dość droga. Nie wiem, czy będę chciała je tak naprawdę przeczytać w niebawem, ale bardzo chciałam je przeczytać, wolę je mieć na swojej półce. Pierwszą w razie czego mogę zawsze przeczytać na Kindlu, bo na razie ciężko ją dostać, bo jeżeli jest, to ze stemplami bibliotecznymi. Nie chciałabym chyba mieć takich w swojej kolekcji. Najpierw zaczniemy od zakupów, które poczyniłam z moim chłopakiem. W sensie ze względu na to, że robiliśmy test na koronawirusa i potencjalnie mogłam mieć koronawirusa i bardzo źle się czułam jako chora osoba. Mój chłopak kupił mi książkę, którą chciałam, czyli Brightonów. Chciałam Brightonów przeczytać. Wiem, że to jest typowy romans, nie wiem, jak mi się spodoba, ale cała otoczka może mi się spodobać tego tak naprawdę romansu, ale klasycznego. Wydaje mi się, że to będzie książka dość fajna. Nie wiem, nie oglądałam jeszcze serialu. Bardzo dużo pozytywnych opinii słyszałam, a więc po prostu ją sobie zakupiłam, żeby mieć ją na swojej półce. No i mój chłopak kupił mi też zaległą książkę, którą kiedyś mi obiecał, jednak wtedy jej nie kupił, no i zrobił to teraz. Czyli książkę, o której bardzo długo marzyłam, czyli Człowiek o 24 twarzach, czyli Billy Milligan i najcięższy przypadek rozszczepienia osobowości w dziejach. Jeżeli ja jeszcze skrzeczę, to przepraszam, bo jestem chora. Jeżeli chodzi o tą książkę, to to jest książka tak naprawdę o właśnie Billy Milliganie, to jest jego biografia i opis jego przypadku rozszczepienia osobowości. Billy Milligan no nie był, z tego co wiem, on był chyba mordercą. Ciekawy przypadek, ja bardzo chciałam przeczytać tą książkę, tym bardziej, że słyszałam, że dobrze się czyta i że jest ona naprawdę dobra. No i jestem ciekawa, jak już ją przeczytam. Oczywiście, jaka będzie moja opinia. Mam tutaj książki, bo jakby przed moją wypłatą w tym miesiącu zobaczyłam pewną książkę. Jak ją zobaczyłam, to uznałam, że muszę ją mieć. Nie wiem, co mnie wzięło. Weszłam na Bodajże tanią książkę. I zobaczyłam tę książkę i zobaczyłam później, czy jest w Empiku i od razu pognałam po tą książkę. Oczywiście nie mogłam wyjść z jedną, wyszłam z czterema. <laughs> Wszystkie je chciałam i wszystkie właśnie w tym samym momencie mniej więcej obczajałam na Empiku. Po pierwsze, to jest książka, która jest w ogóle sprawczynią całego tego zakupu. Jest to Nazywam się Moja historia Chanel Miller, czyli książka o kobiecie, która została zgwałcona i która tak naprawdę w Ameryce próbuje się sądzić ze swoim oprawcą. Ponoć te sądy trwały kilka lat i od 2016 roku ta ofiara opublikowała swoje zeznania. Więc no, ta sprawa trwała troszeczkę. I to jest opowieść naszej głównej bohaterki o tym strachu, o tym swoim bólu, o tej całej sprawie, która jest naprawdę ciężka i o której warto mówić. No, ta książka bardzo mnie zainteresowała, ponieważ tutaj też mamy blerba, polecajkę bardziej, Johna Krakera, czyli autora Miss Wally Gwałtu w amerykańskich miasteczkach uniwersyteckich, którą czytałam, która bardzo mi się podobała i to też skłoniło mnie do zakupu tej pozycji, którą chciałabym w jak najszybszym czasie przeczytać. W ten sam dzień był wielki boom odnośnie Meghan Markle i Harry'ego i ja czytałam, oglądałam wywiad, słuchałam wielu opinii. Ogólnie ta sprawa jest dość moja, ja uwielbiam takie newsy z rodziny królewskiej, więc kupiłam w końcu Harry i Meghan, Chcemy być wolni. Tą książkę już widziałam, byłam nią zaciekawiona, ale w momencie, kiedy też posłuchałam tego wywiadu, uznałam, że chciałabym ją mieć. To jest biografia naszej tutaj pary. Ja jestem bardzo ciekawa i chciałabym się z nią zapoznać jak najszybciej. Tym bardziej, że sprawa jest dość głośna, w ogóle dość dużo się o niej teraz mówi. Czy dobrze, czy źle, no według mnie to jest dość skrajna sytuacja i opinie są też dość skrajne, ale ja po prostu chciałam się dowiedzieć troszeczkę więcej o tej dwójce po prostu zakochanych. Książka, którą kupiłam, którą tak naprawdę przez moment nie zamierzałam kupić, ale sprawiła to wszystko książka, którą czytałam w tym miesiącu, czyli Moja Mroczna Vanesso, czyli moje zachwyty, moja opinia 5 na 5 gwiazdek. I ta książka sprawiła, że zaczęłam bardzo dużo myśleć o tym problemie i zachciało mi się znowu przeczytać taką książkę, która była też wielką inspiracją w mojej Mrocznej Vanessie, czyli Lolitę. Ja Lolitę chciałam bardzo przeczytać. Jeżeli chodzi o to nowe wydanie, kompletnie mi się nie podoba i nie podoba mi się ta okładka. Co mnie skłoniło, żeby tak naprawdę ją kupić, bo są dostępne jeszcze te stare wydania. Czcionka. Tutaj czcionkę mamy przystępną, bo gdzieniegdzie jest ona straszna. Tutaj jest taka, że naprawdę ja będę w stanie to czytać, a przynajmniej tak mi się wydaje. Chciałam się zapoznać z historią Lolity, bo jest to historia naprawdę no, w miarę dobra. To jest historia światowa, to jest klasyk, to jest fenomen klasyku. Więc ja chciałam się z nią zapoznać, a ta czcionka mi w tym pomoże. Jeżeli chodzi o okładkę, no nie jest to najpiękniejsza okładka według mnie, ale Jestem bardzo ciekawa tej książki, nie wiem, kiedy ją przeczytam, ale na pewno będę chciała się za nią zabrać, póki jeszcze w tym roku, jeszcze kiedy tą miłość do mojej mrocznej Vanessy mam. Książka, której w ogóle nie spodziewałam się, że wezmę. To jest książka, tak naprawdę troszeczkę poczytałam o książkach różnych i zainteresowała mnie Rebeka, wydanie serialowe czy filmowe na Netflixie. Jest tak, ten serial i czy tam film. I przeczytałam, o czym tak naprawdę jest, bo jest taki boom, cały czas widzę ten tytuł, a kompletnie nie wiem, o czym jest. No, kiedy się już dowiedziałam, o czym jest ta ekspozycja, bardzo się zainteresowałam, zaintrygowałam, tym bardziej, że Stephen King się w jakiś sposób inspirował tą książką. No i mamy tutaj Rebekę w tym pięknym wydaniu klasyków. No i to jest powieść nagrodzona National Book Award. Ja jestem bardzo ciekawa tej książki, tym bardziej, że z tej kolekcji klasyków mam już Była sobie rzeka i na pewno te klasyki będę zbierać. Bardzo mi się podobają te okładki. Ja już szłam do kasy prawie z tym serialowym wydaniem i akurat na nowościach zobaczyłam to wydanie, którego tak naprawdę na internecie nie widziałam, więc warto się rozejrzeć za tym wydaniem, bo jest po prostu piękne. Jeżeli chodzi o tą kolekcję klasyków, bo tutaj mam taką, bo to jest seria butikowa Albatros. Brakuje mi tej 13. opowieści, którą bardzo chciałabym zyskać, i Syreny. No ale o tym Wam powiem zaraz, bo z tym wiąże się pewna historia. One są pięknie wydane i mają piękne okładki, tak jak takie kiedyś amerykańskie z obwolutą. No i po prostu są klasyki, więc warto je zbierać w tym pięknym wydaniu. Ja jak kupię sobie nową półkę na książki, to będą pięknie one tam wyglądać, już to po prostu widzę. Dobra, zostało mi dość mało książek. Po pierwsze, to są zdobycze za 10 zł, które kupiłam w... Boże, gdzie to było? W Auchan, kiedy było tak o tym głośno. Po pierwsze, Stowarzyszenie Miłośników Literatury i Placka z kartoflanych obierek. Już kiedyś o tej książce słyszałam, kiedyś ją chciałam kupić za tą samą cenę, gdzie się znalazłam, ale się odzdecydowałam. Aktualnie uznałam, że bardzo chcę przeczytać tą książkę, że ciągnie mnie do niej za 10 zł, no czemu nie? No i ją kupiłam pełna nadziei i słyszałam też dobre opinie odnośnie serialu, niczego nie oczekuję. Plusem jest to, że książka jest cienka, w mojej biblioteczce takiej brakuje, ma tylko 250 stron, więc wydaje mi się dość cienka. No i sądzę, że to będzie taka naprawdę krótka i fajna historia. Kolejna książka, którą tutaj mam, to są Godziny. Jest to nagroda Pulitzera. Ja tą książkę też kupiłam za 10 zł. To jest, <clears throat> film jest na podstawie tej książki właśnie i ta grająca Virginia Woolf dostała Oscara. Tutaj tak naprawdę książka jest też dość krótka, bo ma 210 stron i bardzo dużą czcionkę, ale ponoć jest bardzo wartościowa. Ja kiedyś ją widziałam już na BookTubie, ale nie pamiętam kompletnie znaczenia tej książki, nie pamiętam w ogóle tej książki, więc z całą chęcią się zapoznam. Poczytałam też te pozytywne opinie, dlatego też tą książkę przygarnęłam. <clears throat> No i mam tutaj też książki, które też nikogo według mnie nie zaskoczą.
Ja mam pierwszy tom Apolla, jak widzieliście ostatnio w Bookshelf Tourze. No i kupiłam również drugi tom Apolla i trzeci tom Apolla, czyli mam już 3 tomy. Każdy było za 10 zł. Jakoś nie jest mi śpieszno, żeby je przeczytać. Najpierw chciałabym, tak jak mam w TBR-ze, przeczytać ostatnią część Percy'ego i wtedy zdecyduję, czy chcę sięgnąć po Olimpijskich Herosów, czy po Apolla. Może po Apolla, bo nie przeraża mnie tak objętościowo jak Olimpijscy Herosy, ale na pewno z Rickiem Riordanem będę chciała w tym roku jeszcze się gdzieś tam zapoznać z jego twórczością, przypomnieć ją sobie, bo bardzo dawno nie czytałam. Dobra, wracam do Was, bo rozmawiałam z moim tatą i buchnęły mi wszystkie książki i przy dwóch Lolita mi się popsuła, zagiął mi się tak róg strasznie, jestem już zdenerwowana. I coś jeszcze mi się zrobiło. A, to Stowarzyszenie tych Miłośników Literatury, ale wiecie, tego nie kupiłam za stałą cenę, to nie jest mi szkoda. No, ale w każdym razie mam tutaj ostatnią książkę, czyli Kirkę, którą chciałam bardzo przeczytać przez Julkę Prokop. Bardzo mnie ona inspirowała, jakby bardzo mnie zaciekawiła i w ogóle tą książkę dostałam na Dzień Kobiet, na spóźniony Dzień Kobiet i się śmieję, bo mój chłopak poszedł po tą książkę i na tą książkę kupił ją w Świecie Książki, bo ogólnie ja kupuję książki w Empiku, mam tam zniżkę, a Maciek woli chodzić do Świata Książki, więc jak on kupił tą książkę, to było że minus 52 książka. No i on próbował pomyśleć sobie, jakie ja te książki mam i mu się wydawało, że mam każde, bo mam tam Rebekę, mam tutaj, jak się nazywa, Była sobie rzeka. Nie mam dwóch części, nie mam tej Syreny i coś tam i nie mam tych 13 opowieści. 13 opowieść czy coś takiego. No i Maciek kupił mi tylko tą, będąc pewny, że no ja wszystkie inne mam. Swoją drogą dlatego przepłacił, bo tak to by dał 60 zł za dwie, tak to dał 40 parę za jedną. Ale Kirke jest to książka, którą bardzo długo chciałam. Jest to klasyk, który naprawdę mnie bardzo ciekawi. I tak jak kiedyś Julka Prokop mówiła w swoim filmiku, to bardzo mnie ona zaciekawiła. Ta książka to jest Syrena i pani Hancock. I 13 opowieści też nie mam. Więc jestem bardzo ciekawa tej książki, mam nadzieję, że to będzie coś dobrego i że się nie rozczaruję. I na pewno gdzieś tam w przyszłości mam to na swojej liście. No okładka jest jakże piękna, więc nie mogę się doczekać, żeby to czytać. I ostatnia książka, która do mnie tak naprawdę jedzie. To nie jest dla nikogo zaskoczenie, ponieważ, no wiecie, mamy lockdown, długo tych książek nie było.
I ja bardzo chcę przeczytać tą książkę, czyli 13. tom Remigiusza Mroza, czyli Afekt. O ja, teraz widzę, że na Empiku jest jeszcze tańsza niż ja kupowałam. W każdym razie Afekt, czyli 13. część Chyłki, już do mnie jedzie, ponoć będzie do odebrania jutro. Ja nie mogę się doczekać, ponieważ dość dawno Chyłki nie było. Kiedyś było tak, chyba w zeszłym roku, że Chyłka była we wrześniu, później Chyłka była gdzieś tam w styczniu, w lutym i potem Chyłka była gdzieś tam w czerwcu. Aktualnie Chyłka troszeczkę przystopowała. Ja pamiętam, że były dwa tomy, chyba że ja jakoś nadganiałam, czy w styczniu tamta wyszła. Ale Chyłka coś tam przystopowała i był we wrześniu jeden tom i od tego momentu nie było żadnego i to jest naprawdę bardzo dużo czasu według mnie. Więc no cieszę się, że w końcu jest Afekt. Afekt do mnie idzie i to będzie książka, którą pewnie jako pierwszą przeczytam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmiku. Dajcie mi znać, czy Wam się podobał ten filmik, czy podoba Wam się taki book haul i dajcie mi znać, co mam przeczytać jako pierwsze. Dziękuję, że ze mną jesteście. Jak widzicie, choroba mnie jeszcze trzyma. No jestem na kwarantannie, ale starałam się dla Was coś nagrać, bo się czuję lepiej, żebyście też coś no, mieli do oglądania. Dziękuję, że ze mną jesteście i do zobaczenia w kolejnym. Pa!